Powiem tak, że oprócz dwójki zawodników Huckenbecka i Brzozowskiego dzisiaj wszyscy mnie zawiedli. No Tomek Orwat, co prawda ten bieg młodzieżowy pojechał bardzo dobrze, natomiast pozostali zawodnicy no, zawiedli mnie strasznie i myślę, że nasze miejsce już jest teraz znane, że jesteśmy po prostu drużyną słabą. Trzeba sobie to powiedzieć, nie mamy lidera po stracie Belego. No w tej chwili mówię, i Kai Huckenbeck, który dzisiaj znakomicie pojechał, z Wybrzeżem pojechał słabiej. Uważam, że będziemy walczyć o to utrzymanie, ale liczyłem na dużo, dużo więcej przed sezonem. Zdawałem sobie z tego sprawę, a dzisiaj mogę powiedzieć, że kwestia jest teraz, żeby Bydgoszcz się utrzymała w tej pierwszej lidze i myślę, że będziemy walczyli do końca. I ci zawodnicy wszyscy chcieli jeździć na torze przyczepnym, niemniej jednak jeszcze raz podkreślam, że wszyscy zawodnicy preferują w Bydgoszczy tor przyczepny i dzisiaj był taki tor przyczepny i się okazało, że dla nas ten tor handicapem nadal nie był. No zawodnicy nie wiem, czy w sprzęcie mają problemy, ale ogólnie uważam, że jesteśmy na ten moment słabą drużyną. Trzeba sobie zdawać sprawę, że te nazwiska, które są na rynku, to po prostu tych nazwisk w Bydgoszczy nie będzie, bo ani ROW Rybnik czy Motor Lublin tych zawodników, że tak powiem, do Bydgoszczy nie wypożyczy, bo trzeba sobie zdawać sprawę, że mamy dwóch gości i więcej gości nie możemy zakontraktować, a jeżeli chodzi o zawodników z tych wymienionych klubów, to po prostu by musieli przyjść do nas na wypożyczenie do końca sezonu. To według mojej oceny nie wchodzi w grę. No zobaczymy. Teraz mamy ciężki wyjazd do Daugavpils. Wiadomo, że to jest tor specyficzny i myślę, że koniec sierpnia się wszystko rozstrzygnie, bo mamy rewanż z Daugavpils i wtedy będziemy wiedzieli, w jakim miejscu jesteśmy.
Jechaliśmy za miękko. No i tak przyjeżdża taki Jakobsen, jedzie w sobie po płocie, objeżdża nas jak szkółkowiczów i myślę, że każdy z nas i każdy z nas zawodników powinien się uderzyć w piersi, zastanowić się, co zrobił nie tak, wyciągnąć wnioski, żeby się takie beznadziejne występy nie powtarzały w przyszłości. Ja mogę mówić tylko za siebie. Ja myślałem, że ten tor będzie właśnie dla nas bardzo dobry. W pierwszym wyścigu no wygrałem, było w miarę okej, aczkolwiek jechało mi się strasznie nieprzyjemnie i jeszcze jak jechałem z przodu, to było okej, później po tym wyścigu nic nie zmieniłem i nagle przyjeżdżam prosto z tyłu na czwartej pozycji. Mówię, muszę obejrzeć ten mecz na spokojnie, wyciągnąć wnioski i zakasać rękawy i pracować jeszcze ciężej niż do tej pory. Źle się czuję, ogólnie przed każdym meczem dostaję zastrzyk w tyłek z jakimś tam środkiem znieczulającym, dlatego mogę w miarę normalnie jechać, ale bardziej mi ta ręka w sumie przeszkadza w takim życiu codziennym czy pracy przy sprzęcie niż na motocyklu tutaj na żużlu.